Kłaniamy się nisko z Lesławą, uniżenie. Witamy Was na szóstym odcinku z niebieskiego szlaku sudeckiego, prowadzącego dla nas z Pasterki do Szklarskiej Poręby. A i zaczynamy go w Srebrnej Górze. Szlak niebieski przed chwilą rozwarstwił się ze szlakiem czerwonym, z głównym szlakiem sudeckim i przez jakiś czas będą niemal równolegle biec. Najpierw troszeczkę dookoła twierdzy, a później już w góry sowie. Zaczynamy z widoczkami i bez optymistycznych widoków na pogodę. O malać, niż genueński zapowiadany w Polsce. Od dzisiaj, od teraz. O, od dzisiaj w Polsce spodziewane jest nadejście niżu genueńskiego, co może spowodować taki niż. Przekonaliśmy się jesienią ubiegłego roku, a w tym roku, no mam nadzieję, że bez powtórki, kurde. Ale ilość opadów prognozowana na dziś, na jutro, jeszcze wczoraj była tragiczna. Dzisiaj zmalała ta prognoza o połowę, to wciąż dużo. 16-17 mm wody na dziś to i tak bardzo dużo. No i większość z tego ma spadnąć w trakcie naszego marszu. No, nocą nie będziemy chodzić, więc ruszyliśmy 6:30, praktycznie równo z momentem nastania deszczu. Zaczął się ten długi, nawalny opad. Alerty RCB rozesłane, możliwe podtopienia, nie zbliżaj się do wezbranych rzek. No my w góry, no my w góry, robimy swoje, ale z rozsądkiem będziemy obserwować sytuację. Miejmy nadzieję, że takiej tragedii nie będzie. Mimo wszystko dzisiaj bardzo mocny dzień. Wędrownie, około 35 km zaplanowane. Dużo pod górę, Wielka Sowa na rozkładzie musi wejść. Idziemy dzisiaj na kolejny nocleg do Glinna. Taki plan, no bo jak wszystko płynie, to nie będę z namiotem świrować. Pantarej, Trochę zły jestem na siebie, bo nie poczekałem godzinę dłużej, żeby zjeść w pensjonacie, w którym spałem. Śniadanko, bo serwowali, było wliczone w cenę noclegu. Normalnie bym tak raczej zrobił, ale deszcze, nie deszcze, od 6 miały zacząć i zaczęły. Ale pomyślałem sobie, dopóki jeszcze szlak nie jest tak rozmoknięty, ruszam. Zjadłem suchą bułę z własnego prowiantu i ruszyłem.
Nie żałujcie, nie żałujcie mnie. Jeśli ktokolwiek teraz <laughs> je sobie smacznie jakieś pyszne jedzonko, to smacznego. Co, a ja tak dużo w trakcie tej wędrówki i nie tylko tej przecież gadam o jedzeniu. No bo to normalne. Ubytek kaloryczny rzędu 3, 4 bądź więcej tysięcy dziennie w trakcie samej wędrówki. Trzeba uzupełniać, organizm woła, myśli kierują się w tę stronę, to normalne. Od rana o jedzeniu, grzejemy gościu. Byle nas dzisiaj totalnie nie zmyło, ale może tak być. Rzut oka między drzewami, no to tam już ładnie pada. Rzęsiście. Oj, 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 będzie o tym padaniu dzisiaj rozprawiane pewnie. <laughs> No tak, trochę o jedzeniu, trochę o pogodzie, trochę przemyśleń filozoficznych. Ot i cała wędrówka. <laughs> Let it be, let it be, let it be, let it be. Tra ta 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 ta. Let it be. Uuu. Było trochę tutaj zawirowań. Chyba powycinali drzewa ze znakami. Jest odbicie niebieskiego od czerwonego. Jest taka świetna wiatka, świetna, po prostu kapitalna. Ciekawe jak się spisuje w warunkach rzęsistego deszczu, ale bardzo mi się to podoba, bo te klocki można sobie przesunąć, tu namiot rozłożyć, położyć się na ziemi, cokolwiek. Jakiś tam mikrowidok. Chodź Lesia, chodź. Miejsce ogniskowe. No coś pięknego, no takie wiaty można by robić. Nie stoły, nie pikniki, nie rozsiadania się, tylko schrony, po prostu schrony, gdzie można by było się przebunkrować na noc z daszkiem po prostu. I teraz rozwikłana zagadka, co ten niebieski tutaj proponuje w porównaniu do głównego szlaku sudeckiego. My idziemy, tak jakby trawersujemy tutaj zbocze, najpierw gołębiej, w tym momencie malinowej, a GSS idzie tamtędy górą przez wysokie skałki i później na rozdrożu pod szeroką chyba się przycinamy ponownie. Taka sytuacja, czyli GSS no idzie tutaj górą i chyba ciut więcej atrakcji, ale tam nam jakiś widok się szykuje. Zobaczymy. Szału nie ma. No jedyny plus, że nie trzeba się mordować z tą malinową. Okej, już trochę lepiej. Już trochę lepiej, tutaj coś nam się odsłania. Zakrętasy tutaj zawijapsy.
Ej, no nie jest źle, nie jest źle. Tylko że coraz mocniej pada. Coś tu przed chwilą gdzieś biegło. Musiało. Jak jest taka reakcja. Myślicie, że ten pies nie ma siły? Patrzcie, ile ma siły. Ua, ua, Lesia. Ja mówiłem, że mamy dzisiaj szybko iść. I nie ma mazgania się. <laughs> Ale kurde, nie takie naciągi. O, ostro. Może coś tu przed nami popyla. Jakiś zając. Nie wiadomo co, zobaczymy. Lesia, opanuj swoje emocje. No, tak jeszcze rozjuszona to nie była. A może usłyszała ten dźwięk włączanej kamerki, takie tit, tit, tit. I ma parcie na szkło, żeby się całkiem nieźle zaprezentować przed wami. Może tak. No gub już te tropy swoje i uspokój emocje, bo musi ci sił wystarczyć. Pani adrenalina. <laughs> O, jakaś wiatka jest. Kręcę dalej, może coś zobaczymy, co tu zwiewało. Albo co przebiegało. No i śmieci, no kurczaki. O, tu już są stoły. A pod stołami też. Aha, my tutaj, proszę bardzo. Chodź, Lesiu. Patrz, zając, tam jest. Poleciał. Hehe, mamy go. Dobrze, nie wyłączałem kamery. Żałowałbym. Super, wyczułaś, Lecha. Brawo. Przyznam wam się do czegoś. Przyznam wam się. Myślałem czasami, że mogę sobie powiedzieć dostateczny. <laughs> Ja nawet nie wiem, czy jestem mierny. Ludu, mówię o orientacji, patrzcie w to. Proszę spojrzeć, zatrzymam się. Cośmy tu odwalili. Szliśmy już tędy. Dokładnie tędy Leśka goniła zająca. Przeszliśmy sobie tutaj na niebieski w dół. Tutaj i zaczęliśmy wracać. Ja mówię, co tu, coś z kierunkami jest nie tak. Patrzę, my idziemy na malinową gołębią, czyli tam skąd idziemy. I jeszcze raz, czyli takie kółeczko. I jeszcze raz. Półtora kółka. <laughs> Kurna, ja jestem magikiem, no. Co ja tu odwaliłem? Niezły gościu. Magik. Także już tu byliście. Kręcimy to jeszcze raz. No i za zającem. Zając dobrze nam drogę wskazywał. Kurka wodna. <laughs> Ale odwaliłem, ale tutaj odwinąłem. Nie mogę wyjść z podziwu. Idę, idę i cały czas o tym myślę, co ja tutaj odwaliłem. W ogóle zmienił człowiek kierunek marszu, kurde. Myślę cały czas, co ja tu będę zawracać? Spojrzałem na mapę.
No tak szedłem bez spoglądania na aplikację. <laughs> Ależ odwinąłem, no gorzej niż jakiś uczniak. Kółeczko sobie walnął. Jeszcze raz tą samą traskę pokonał. No kurde, niesamowite. Niesamowite. To jakiś rookie guy, początkujący totalnie. Siara trochę, no ale dobra. <laughs> Dobrze przynajmniej skumałem, że kierunki coś się zrąbały. <laughs> Ja pierdzielę, jak ja mogłem tak odwinąć? No mogłem, najwidoczniej mogłem. A nie nakręciłem wam, może to i dobrze, bo na Karpackim pokazywałem te odchody niedźwiedzie i wilcze przed momentem. No, dwa razy natknąłem się na odchody wilcze. Jedne takie starsze, drugie świeżutkie, jakby z dzisiaj. Ewidentnie wilcze terytoria. Patrzcie, no to jest Leśka. Musi zamaskować wilcze odchody swoim i emocje rozładować takim trzepotankiem. <laughs> No, niezła arena, niezła tu jest arena wilcza. Ale był zając, to musi być i wilk. <laughs> Jaka logika. Rozumiana już, o ja wiem, z 40-50 lat temu przez rosyjskich mistrzów animacji. <laughs> Od przełęczy Woliborskiej troszkę asfaltu wraz z samochodami sobie tutaj ciśniemy mocno w dół, wytracając tę wysokość, którą zdobyliśmy w Srebrnej Górze. I tak to boli, tak to boli, że dzisiaj tę wysokość tak będziemy odzyskiwać jeszcze do góry, ale przecież po to poszliśmy w góry, hej. <laughs> A gdyby ktoś się zastanawiał nad historią tego właśnie pięknego niebieskiego szlaku, to sięga ona głębokiego PRL-u. Wówczas szlak ten został włączony do szlaku Eisenach Budapeszt, który jest częścią Europejskiego szlaku długodystansowego E3, która tutaj biegnie, znakowanego niebieskim też kolorem. No i łączy on Morze Czarne z Atlantykiem. Jesteśmy przy leśnym dworku. Piękne tutaj te bramy wjazdowe, ładnie to wygląda. Historii tego miejsca nie znam i na razie pogoda nie zachęca do tego, żeby się z tym zapoznawać. Ale już ciśniemy. Szlakowskaz wskazywał na starą jodłę 3 godziny 20 minut. Sporo. Sporo. Tam miałem dzisiaj spać. To była jedna z opcji. Z kilku opcji. Ale udało się. Udało się wczoraj klepnąć nocleg w Glinnie, przez co jeszcze dzisiaj kawał dróżki przed nami. Już piąta albo szósta takie eski na drzewach ze strzałkami pokazują. Tu, tam, pomarańczowy włas. Studnie, najprawdopodobniej to studnie. Sporo ich tu jest. Wiata, drewka na ognicho przygotowane. Trzy buki, tu jesteśmy. Proszę, macie potwierdzenie moich słów na niebieskim E3. Dobra, teraz na jodłę 2,35, a najpierw rozdroże nad kamionkami. Glinno 5,40 to mój dzisiejszy cel. Uhu. A tu przez krzyż idzie się do zmartwychwstania. Innej drogi nie ma. Popiełuszko pamięci ludzi silnych nadzieją, którzy zło dobrem zwyciężali. Dobro ludzie, dobro. Cholera, znowu to samo. Już raz to miałem w Bystrzyckich, że był załadunek. Musiałem prawie 10 minut czekać. Mam nadzieję, że przejdę tu bokiem. Ajajaj. Z tej strony jest tasiemka ogrodzone, z tej mojej nie było. Ale nie no, spoko. Pan sobie pracował. Nawet nie tyle załadunek, co przerzucał kloce z jednej kupki na drugą. Machnęliśmy sobie ręką, cześć, cześć. I kulturka, on dalej pracował, ja dalej szedłem, każdy robi swoje. O, piły pracują. Wtorek, wtorek gospodarczy. Czy my tu przejdziemy? Na razie nikogo nie widać, ale odgłos piły coraz głośniejszy. No, chwilę temu minąłem całkiem dużą grupkę i leśników, i żulowców. Pracowali aż miło, popijając herbatę. <laughs> Nie, spoko, spoko. No, w dzisiejszych czasach, można tak powiedzieć? Aktualnie, dzisiaj, to robotę robią drążki. Drążki sterowane ludzkimi dłońmi i tyle. A reszta Patrzę, jak kiedyś musieli się narobić na wycince. Stosowali konie, różne metody, spływy potokiem, rzeką takich kloców. O, była robota. Dzisiaj to już tylko można się przypieprzać do tego niszczenia szlaków, jak to wszystko zawilgotnieje. Już jest ślisko i trzeba trzymać kije. To po prostu kiepawo, ale może trochę odrestaurują ten szlaczek. <laughs> Co ja gadam. Nie ma co tam marudzić. Każdy jakoś na swój chleb zarabia. Ach. Czeka nas teraz trochę asfaltu, nawet trochę dużo. No ale jak się weźmie pod uwagę, że szlak był tyczony w PRL-u 40-50 lat temu, mogło nie być tu jeszcze asfaltu, ale tego nie wiem. Jeśli wśród oglądających tu widzów jest jakiś sowiogórski specjalista, to niech się wypowie, kiedy powstała droga łącząca miejscowość Kamionki z Jugowem. Ależ momentalnie woda w górach zbiera. Ale jak są takie barierki, to ta droga mogła i Niemca nawet pamiętać. Tak sobie myślę. Teraz już impreza na całego. Jednostajny rytm deszczu. God damn crazy. Nie wiem, jaki rodzaj humoru lubicie. No pewnie nie wszyscy jednakowy. Ale trochę zabawna sytuacja miała miejsce przed momentem. Przepływał sobie taki ciek wodny przez szlak. I zawsze pytam Leśkę, czy chce wody, czy przerwę robimy, bo będzie piła. I ona wtedy na mnie spojrzała tak o. Ja odpowiedziałem, aha, zrozumiałem. Ależ urokliwa tutaj taka dróżka. Trawers takiego zbocza było przez moment dosyć stromo z jednej i z drugiej. W sumie trochę dalej jest. <laughs> Za momencik dochodzimy do Starej Jodły. Już tam w tym roku byliśmy. Już tym niebieskim schodziliśmy w tym roku zimą z Wielkiej Sowy na Starą Jodłę. Jeszcze z saneczką, no. I sobie idziemy i tam jest wiatka, ale raczej przystanku nie będę robić, bo pada wciąż, ale lżej, lżej niż jeszcze 10 minut temu i dalej. Więc korzystajmy z tego, że nie trzeba mieć kaptura na głowie w trakcie podejścia, bo rozpocznie nam się zaraz Zaraz nam się rozpocznie mocne podejście. Ostatnie na dzisiaj, ale długie i mocne. <laughs> Na Wielką Sowę powyżej 1000 dzisiaj wysięgniemy. Musimy, musimy. Patrzcie, tutaj jakby jaśniej, kurde, nawet słychać ptaki. Ależ gdyby to był omen jakiegoś dłuższego okienka pogodowego. Żółtka. Ding, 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 ding. Świat mikro i świat makro, proszę Państwa. I jesteśmy na tym rozdrożu Stara Jodła. A to jest Stara Jodła południe i tutaj z takiego zawijasa mocnego stąd. Tutaj w to błoto rozjeżdżone. <laughs> Kręcimy na Sowę. Godzina 20 do Glinna 3 i 5. Trochę mniej nam wyjdzie. Na pewno ciągle poniżej tych czasów lecimy, a dzisiaj prawie bez przerw. A nie ściągam w ogóle plecaka. W zasadzie raz tylko ściągnąłem, żeby ubrać kurtkę i raz, żeby ściągnąć ją. Traf chciał, że w tym roku na Wielkiej Sowie byłem już 2 razy. To będzie nasz trzeci raz. No, jakby ulubiona górka. W ogóle nie przepadam za sobą. Ostatni raz tu byłem jakieś 2 miesiące temu. Podchodziłem ze swoją rodzinką. Pozdrawiam wszystkie swoje dziewczyny. Muszę wam powiedzieć, że moje jeszcze wciąż 4-letnie dziecko zdobyło Wielką Sowę. To jest pierwsza górka dla niej powyżej 1000. Niby nic wielkiego, ale na własnych nogach zawsze coś. Zaszczepiamy górskiego ducha takimi małymi kroczkami, które sami teraz stawiamy. Wówczas jak 2 miesiące temu tutaj sobie szedłem na lekkości, zastanawiałem się, o, ale tu w lipcu będę umordowany, w upale szedł, a jest chłodniej niż wówczas było. To dobrze, dla psa szczególnie, dla mnie również, ale takie wspomnienia, gdy człowiek sobie myśli naprzód, ale tu się będę mordować w lipcu. No i się morduję z ciężkim plecokiem. Chciałem, to mam. Bardzo klimatyczna jest ta ścieżka. Lubię ją. Między świerkami już sama końcowa dojściowa niebieskim na Sowę. O, pierwszego turystę minąłem. Aha, i wcześniej jednego biegacza, ale biegł tak szybko, że nie zdążył nawet odpowiedzieć cześć. <laughs> The Big Owl, wielka sowa, osiągamy to. I cyk, jesteśmy. Sytuacja hydro nie za fajna, nie za fajna. Płynie sobie strumyczek, potoczek już prawie <laughs> szlakiem. No i opady przybierają. A my już na szczęście tylko zejściuwa, zejściuwa na dół. Grzejemy do Glinna. Mówię wam, tu są tak piękne widoki, tak cudowne, ale dzisiaj nie za wiele zobaczycie. Natomiast zrobiłem dla was robotę, nie pamiętam, w marcu, w kwietniu, kiedy tu jeszcze śniegi leżały i możecie sobie zobaczyć te widoki stąd. Właśnie tu gdzieś myślałem, żeby się z namiotem rozkładać, ale jestem miękką fają i w nawalnych deszczach, gdy wszystko spływa z gór, <laughs> idę pod dach. A tą robotę, którą dla was wykonałem, czyli odcinek z Zacisznych, <laughs> to nie jest pomyłka, z Zacisznych gór Sowich, bezludnych, gdzie można sobie spokojnie wędrować. W prawym górnym rogu już odnośnik wlatuje. Tu jest tak pięknie, mówię wam, nawet bez tego jest całkiem nieźle. <laughs> Ale jesteśmy, kurde, przemoczeni. Leśka to nie wiem, czy się dzisiaj dosuszy. A odnośnie wyobrażeń, jak sobie szedłem te 3-4 miesiące temu, tędy, tylko w drugą stronę, bo na Sowę, do góry. I spostrzegłem, jakie piękne te łączki, jak tu jest cudownie. Tak sobie myślałem, ale tu będę chillować, ale tu będzie percepcja przestrzeni. <laughs> No nie będzie. <laughs> Napierdzielam ile wlezie, to jest cholernie nieprzyjemnie. Wyobrażenia versus rzeczywistość. <laughs> Glinno w dole. Dochodzimy na nasz nocleg. Mam nadzieję, że nic nie odstawią i nas przyjmą, tak jak zapowiadali wczoraj przez telefonik.
Ua, to był mocny dzień. Dostaliśmy trochę po tyłeczkach. No ale to jest przecież ten cały szlak, to jest największa nasza przygoda tego roku. No więc musi być raz tak, raz tak. Dobry moment, dobry moment, wiecie na co, żeby powiedzieć do widzenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że cokolwiek słychać, że nie zalało mikrofonu GoPro i w ogóle mi głowy, że nie zalało. <laughs> Dzięki, cześć!